Pierwszego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku tego dnia na lotnisku w Karaczi w Pakistanie doszło do dramatycznych wydarzeń, które mogły zmienić bieg polskiej historii powojennej. W trakcie oficjalnej wizyty delegacji Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, na czele której stał przewodniczący Rady Państwa i marszałek Polski Marian Spychalski, doszło do nieudanego zamachu. O godzinie dziewiątej trzydzieści czasu lokalnego, gdy samolot rządowy z Warszawy właśnie wylądował i gości witali przedstawiciele władz pakistańskich, w kolumnę powitalną wjechała z dużą prędkością półciężarówka prowadzona przez pakistańskiego kierowcę zatrudnionego w porcie lotniczym. Pojazd uderzył z impetem w zgromadzony komitet powitalny, powodując śmierć czterech osób i raniąc jedenaście. Wśród ofiar znalazł się wiceminister spraw zagranicznych P R L Zygfryd Wolniak, doświadczony dyplomata i bliski współpracownik ministra Stefana Jędrychowskiego, który zginął na miejscu. Zginęło także dwóch pakistańskich fotoreporterów oraz zastępca szefa pakistańskiego wywiadu. Spychalski, który jeszcze chwilę wcześniej rozmawiał z przedstawicielami gospodarzy, ocalał przypadkiem. W ostatniej chwili został odsunięty przez ochroniarza, a samochód zatrzymał się zaledwie kilka metrów od niego. Władze pakistańskie początkowo twierdziły, że był to nieszczęśliwy wypadek spowodowany błędem kierowcy i awarią hamulców. Jednak w Warszawie szybko pojawiły się wątpliwości. W czasach napięć zimnowojennych i delikatnych relacji między blokiem wschodnim a krajami trzeciego świata każde takie zdarzenie budziło podejrzenie o sabotaż lub prowokację. W kręgach dyplomatycznych nie brakowało głosów, że incydent mógł mieć drugie dno. W Pakistanie trwała wówczas wewnętrzna niestabilność polityczna, a służby bezpieczeństwa nie zawsze działały w sposób skoordynowany. Marian Spychalski, były generał Ludowego Wojska Polskiego, współpracownik Bolesława Bieruta i wieloletni minister obrony narodowej, był w tamtym czasie jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w strukturach władzy P R L. Jego misja do Pakistanu miała znaczenie polityczne. Chodziło o wzmocnienie kontaktów gospodarczych i dyplomatycznych z krajami spoza bloku radzieckiego w duchu polityki przyjaźni i współpracy lansowanej przez rząd Józefa Cyrankiewicza. Wizyta, która miała być symbolicznym gestem otwarcia na świat, została zapamiętana jako tragiczny epizod, w którym zginął przedstawiciel polskiej dyplomacji i kilku pakistańskich obywateli. Po incydencie w Karaczi pakistańskie władze powołały specjalną komisję śledczą, której wyniki nigdy nie zostały w pełni ujawnione. Oficjalnie uznano zdarzenie za wypadek drogowy, choć w polskich raportach dyplomatycznych pojawiły się adnotacje o niewyjaśnionych okolicznościach i możliwym umyślnym działaniu kierowcy. Spychalski, mimo że przeżył, był wstrząśnięty. Po powrocie do kraju nie uczestniczył już aktywnie w życiu politycznym. Wkrótce został odsunięty na boczny tor i przeszedł na emeryturę. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, dziesięć lat po wydarzeniach w Karaczi.